Okej. Kokolinko. Babcia nie wypuściła kokolinki. No wychodź szybko. Szybko, kokolinko. Chodź, kokolinko, chodź. No chodź. Okej. Kokolinka wczoraj wieczorem zniosła swoje pierwsze jajko, ale to nie było normalne jajko, bo nie miało skorupki, tylko była sama błonka i białko w tej błonce, nawet żółtka nie było. I ona się biedna tak przejęła, zniosła to jajko w zagrodzeniu i kury jej zjadły to <laughs> jajko. I ona była taka przejęta, że w ogóle coś z niej wyszło. I ją wzięłam potem na ręce i przytulałam. Nie, Kokolinka i babcia się śmiała ze mnie. <laughs> A ona tak biedna zasnęła mi na rękach. Trzymaj. Daj to Kokolince i Leghornowi. Patrz, Leghorn zaglądał tu. <gasps> Głodna jesteś, tak? Już Ares wam niesie. Jak ona już biegnie, zobaczcie, ona wie, że tutaj jedzenie jej wysypujemy. Daj mi, Arciu. Proszę, dziubaski. Trochę przesadziłam, trochę za dużo. Chodź, Kokolinko! Teraz po jajka chodź. O nie, co się dzieje? Zamknięte. Babcia jak zastawiła kurę. <laughs> Jaki pomysł. Cześć, jak tam? Chcesz jeszcze dwa jajka? Bo gęś przestała siedzieć. Gęś tylko siedzi jak mnie widzi, a jak mnie nie ma, to wychodzi z gniazda. I chyba dam tej. Pewnie są puste te jajka, które jej zostały. Patrz, Ares, jajka są kurze. Zbieraj. No zbieraj. Tylko dwa jajka masz? Ciekawe, ile w tym drugim kurniku jest. Idziemy zobaczyć. Czy boisz się Stasia? Daj mi te jajka, odłożymy do garażu. Pójdziemy zobaczyć w tamtym kurniku, ile jest. Poczekaj, ja muszę najpierw Stasiowi pogrozić, bo Stasiu się rzuca na wszystkich, na stopę mi się rzucił wczoraj. Idź, Stasiu, dalej, uciekaj. Krz, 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 krz. A babcia jak go zawsze wyzywa z samego rana. <laughs> Wczoraj kurniki sprzątała, jak go wyzywała. Miałam okno otwarte, a on się cały czas rzucał na nią. <laughs> Jak go wszyscy wyzywają. Nie wiem, Ares, czy to dobry pomysł, żebyś tu wszedł. To chodź. Chodź i się nie daj od Stasia. Szybko chodź. Dobra. Stasiu, e... Krz, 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 krz. Stachu. Nie wolno. Szybko wchodź, szybko, szybko. Patrz, Arciu, kury siedzą. One dopiero cisną. A nie, jedno już jest, zobacz. Jedno już jest, a ta? I tu jest, zobacz, ile jajek będziemy mieć niedługo. Ja nie mogę, babcia się będzie rzucać tymi jajkami. Ej, w tym kurniku lepiej niż w tamtym. Zobaczcie, ile jajek, a dopiero jest rano. To może jeszcze doniosą. Dobra, daj, żeby Stasiu ci nie zbił. I powolutku wychodź. No idź.
Uważaj na Stasia. Ja nie mogę, jakie słodkie są te jajka. Zobaczcie to, jak musiała cisnąć, aż taki się stożek zrobił. A tutaj są z tamtego kurnika te dwa duże. To nawet nie są eski. O, zobaczcie, chyba gęś wyszła. Myślę, że to ona. Jeśli to ona, to za chwilę jej jajka zabieram i daję kurze. To ty? Idziemy zobaczyć. Nie, to chyba nie ona. Tamta by krzyczała bardziej. Siedzisz? To nie zabierać jajek na razie. Tylko siedź. Ja zabiorę te jajka. Zobaczysz, że zabiorę. Tylko mi zejdź z nich. Krysiu, wykluło się coś? Krysiu! Wykluło się coś? <laughs> Krysia, jaki ty masz język. Pokaż, jaki masz język. Mogę zobaczyć? Krysiu, uwaga, patrzę. Ała, no to bolało. To bolało, Krysia. No tak się nie będziemy zachowywać. Tak wyglądają jej jajka. Nic się nie wykluwa. No nie zabrałam ci nic. Nie panikuj. Najgorzej, jeśli wszystkie zalężone jajka wyniosła kuna. A ta jedyna gąska, która się wykluła, to się udusiła przy wykluciu. Może być tak, że wszystkie są teraz puste. I czekamy. No bo jak już gęś schodzi, to myślę, że ona czuje, że mogą być puste. No ale krysie mają jeszcze czas, jeszcze mają chwilę czasu. Gęsi no już, już chyba pół roku siedzą na tych jajkach. O nie, mucha mu usiadła na nosek. Pokaz. I do oczka ci weszła. Idziemy po wrotycz dla babci. Wczoraj wieczorem trochę przynieśliśmy, ale tam jeszcze jest. Babcia mówiła, żeby przynieść, bo to jest na robaki. I będzie w kurniku ten wrotycz. Ciepło, nie? Dzisiaj, Arciu, dzisiaj jest naprawdę ciepło. Osoby mieszkające nad morzem, możecie mi powiedzieć, czy już pogoda się uspokoiła, czy warto już jechać, czy jeszcze nie, czy lepiej jeszcze tydzień poczekać. Bo już naprawdę wybieramy się i wybieramy. A już nie mam wymówek, żeby nie jechać. <laughs> Jedyną wymówką jest pogoda. W ogóle to tam już facet pole wczoraj skosił. Ja mam wrażenie, że lato się kończy, a jeszcze się nawet nie zaczęło dobrze. U nas przynajmniej. Ciągle pada albo ciągle zimno. Zobacz, Arciu, tu jest reszta wrotyczu. To żółte. Musimy tą resztę zerwać. Ty chyba do basenu dzisiaj wskoczysz, co? Mamy tyle. Babcia pewnie chciałaby więcej, bo ona jeszcze robi z tego jakąś szamańską miksturę. Zalewa to octem i jest taki ocet wrotyczowy wtedy. I do różnych rzeczy się tego używa.
To chyba czas, żeby dolać wody, co? Pewnie pełno komarów już tutaj jest, czy nie? Jeszcze nie widać. No połóż się, ochłodź. O. Za mało. <laughs> No to musisz iść po wąż i dolać trochę. Wiecie, że ja Aresa wczoraj wzięłam i wytrymowałam jak jakiegoś terriera. Trochę wyciągnęłam z niego tych włosów, ale nie mam jakiegoś profesjonalnego sprzętu. Tylko zrobiłam to grzebieniem. I trochę udało mi się z niego wyciągnąć i dzisiaj chyba zrobię to samo, bo już nie mogę patrzeć na niego, jak się męczy. On cały czas jest przegrzany. Najwięcej chyba tutaj wyciągnęłam z niego podszerstka. Zobaczcie, nawet talia mu się zarysowała. Nie chciałam też przesadzać, dzisiaj po prostu zrobię to drugi raz. Ale z przodu nie chciało mu za bardzo wychodzić. Tutaj bardziej mu wychodziło. Arciu, a chcesz marchewkę? A wykopiesz sobie sam, czy ja mam wykopać? Poczekaj, znajdziemy najpierw i ci powiem, czy możesz tu wejść. <gasps> Jakie duże marchewki! Aż wszedł tutaj. Zobacz, tu są marchewki. Wyrwał sobie sam, ale nie zdążyłam nagrać. Poczekaj, umyjemy ci tą marchewkę. Myszka! <laughs> Czekaj, umyjemy. <laughs> Oddawaj tą marchew. Chodź, umyjemy, bo ona jest cała w ziemi. <laughs> Jak idzie. Dobra marchewka. A czy uwielbia marchewki? Znaczy on lubi to, że te marchewki chrupią. Bo jak na przykład jest taka miękciejsza, to już mu nie smakuje. Widzicie, dzieci? Jedzcie marchewki. Będziecie zdrowi jak Ares. Cześć, koniki. Na razie was nie wypuszczę, bo babcia musi wrócić. A wy się wtedy kręcicie i, i przeszkadzacie w noszeniu zakupów. Dopiero jak babcia wróci, to was wypuszczę. Jak tam, Ogierku? A ona jak fajnie przedstawiła Ogierkowi i Siwej małą, bo Ogier i Siwa biegają tam z tyłu, a ona biega na podwórku. I ona poszła specjalnie tam do tyłu, żeby im źrebaka pokazać. Matko, jaka ty się szeroka robisz. Ty chyba zboża za dużo dostajesz ostatnio. Nie, nie wypuszczam. Nie wypuszczam cię, dzióbku. Naprawdę, ona teraz rośnie w oczach, ale rośnie wszerz. Zobaczcie, jaka, jakie ma nóżki teraz chude. Taka się zrobiła nieproporcjonalna. Klata szeroka. Ale chyba jest zadowolona, że ma ogierka, bo naprawdę się dogadują. I ten ogierek jej się tak psoci. On specjalnie ją zaczepia, żeby ona mu coś robiła. Nie? Aż cię wkurza trochę. <laughs> Jak dyszy, też jej ciepło. W stajni nie jest aż tak ciepło. Wszyscy później pójdziecie. Ciebie to ja nie wypuszczam, bo ty jesteś szalona. A z ogierkiem tym bardziej.
Czemu w ogóle te bale są takie niskie? Małe, nie, Arciu? Koniek się patrzy na niego. <laughs> Koniu. Malutkie, nie? One chyba były wszystkie... Czy one zawsze odwrotnie stały, bo już nie wiem. Może one odwrotnie stały. Ciekawe, Arciu, kiedy kowal przyjedzie, nie? Bo ona już ma tak brzydkie kopyta. Babcia już do innego dzwoniła, ale nie odbierał. W ogóle ciężko jest się dodzwonić do jakiegokolwiek kowala. Oni wszyscy są dziwni, nie, Ares? Naprawdę można mieć numery do wszystkich kowali w okolicy i żaden się nie odezwie. Cześć, kotku. Czemu ty tak po cichu mówisz, że cię nie słychać? <laughs> Co? Co mówiłaś? Kokolinka zrobiła się bardzo towarzyska. Ona z koniem rozmawia, z kotami. Nie, Kokolinko, ja się boję, że ją koń zdepta zawsze. A ta mała, ta klacz nadepnęła na kota raz. Ja się boję, że ta duża nadepnie na Kokolinkę. Boję się o ciebie, Kokolinko, wiesz? Bo ty tak do wszystkich podchodzisz. I nawet jak się coś robi, coś się naprawia, to ona przychodzi patrzeć. Ciekawe, czy dzisiaj wieczorem też zniesie jajko. I czy zniesie normalne, czy też tylko błonkę. A ty jesteś najstarsza i od ciebie jajka jeszcze nie było. Leghorn. Ty nie znosisz jajek? Ona jak zniesie to jajko, będzie chyba takie jasne. Bo te rude znoszą takie ciemniejsze jajka. A ty chyba w błoto wszedłeś znowu, co? Wszedłeś w błoto? Wczoraj ci myłam łapy. Pokaż, jakie masz łapy. Bo tam kaczki zrobiły takie bagno i one tam się załatwiały i to śmierdzi. I on wczoraj w to wlazł. I ja ci myłam łapy. I dzisiaj chyba znowu w to samo wlazłeś. Pokaż te łapy jeszcze raz. Pokaż te łapy mi szybko. Się nie obrażaj, tylko mi łapy pokazuj. Pokaż. Śmierdzą te łapy, fuj. Znowu będę cię musiała... Się nie śmiej, znowu będę cię musiała myć. Wczoraj cię myłam wieczorem. Czemu na mnie krzyczysz? Czemu ty na mnie krzyczysz? Ja wlazłam w błoto, czy ty? Kto wlazł w błoto? Tak, ty, właśnie ty. To mi tu za dużo nie pyskuj. I się wstydzi jeszcze. I se jeszcze w twarz wytrzyj. W twarz se wytrzyj jeszcze to błoto. Kiedy jedziesz nad morze? No dalej mi pyskuj. Kiedy jedziesz nad morze? Żadnego popa jeszcze nie robisz. Ty mi tu tematu nie zmieniaj. Kiedy będzie pogoda, żeby jechać? Co? Bo lato nam minie i nie pojedziemy nad morze. Idziemy się piłką bawić? Tak? No to szybko. To szukaj piłki. Babcia zrobiła trawie warkoczyki. <laughs> Widziałeś, Ares? Zabrałam mu piłkę. Mam piłkę. A co zrobisz, żebym ci oddała? Co zrobisz? Musisz jakąś sztuczkę zrobić. Łapki? A przekładaj łapki. No, pokaż, jak przekładasz łapki. Wow.
Wow, no teraz to elegancko przekłada. Teraz to elegancko. No dawaj. Teraz to elegancko. Fontanna walczy o życie. Ona jest na słońce, na solar. Ale nie ładuje się, tak na bieżąco działa. Chyba na pole idziemy z tą piłką, co? Arciu, idziemy na pole? No dobra. No dobra, niech ci będzie. Uwaga! Już się położy, już ma dosyć. <laughs> Mówiłam, że jest za ciepło. Myszko. To nie jest pogoda na bieganie. Ja stoję i się pocę. Fajnie? Chyba fajnie. Ale trawy nie jemy. No daj, rzucę jeszcze raz. Rzucam. Widzisz, ty nie masz nawet siły biegać. I nie ma psa. Siedzimy tu, bo tu jest kawałek cienia. Arciu, lepiej by ci się oddychało bez piłki. Leżeć. Obrót. I w drugą stronę. <laughs> I wstań. I co dalej? Leżeć. I jeszcze raz obrót. <laughs> Takie od niechcenia wszystko chodź. Uwaga. Rzucam. Złapiesz? Tak siup. Złapał. Widzicie, jaki on jest padnięty przez to, że ma tyle futra? Dlatego ja muszę mu to wyrwać. Znaczy tak w granicach rozsądku oczywiście. Za chwilę pójdę po grzebień i znowu będę go godzinę trymować. Tak, Arciu? Trochę ci ulżę może, co? Arciu, wiesz, że to jest trochę chore, nie? Jest środek lata, a ty masz zimowy podszerstek. I dlatego tak się męczysz. I dlatego teraz mina taka jest. Bo Arciowi gorąco, Ares chciałby się bawić piłką. Zobaczcie, jaką ma minę. Widziałaś, Kokolinko, jak się Ares obraził, że nie może iść na pole?
Leży obrażony. Arciu. Obraził się. Nie możesz biegać więcej w taki upał, bo serce będzie cię bolało. Możesz się obrażać, ja z tobą nie idę na pole więcej. Nie, Kokolina, zobacz, Kokolina w cieniu chodzi, a ty chcesz na słońcu biegać na polu. Nie idziemy już nigdzie. Okej? Możesz zrobić papa. Zrobisz papa? Zrobisz czy nie? Może być nawet z piłeczką. To zrób papa. No zrób papa. <laughs> O matko, prawie spadł.